Tak, to ponownie na Państwa ekranach magazyn opinii Cire Cafe, przestrzeń, w której rozmawiamy o transformacji energetycznej. Wybieramy kolejny wątek i wspólnie z Państwem zastanawiamy się, co z tego wszystkiego wynika. W Cire Cafe pomagamy łączyć kropki. Chcemy, aby Państwo dobrze zrozumieli procesy, które są w środku transformacji energetycznej i decyzje, które podejmowane są dziś, a będą wpływały na nasze życie w niedalekiej przyszłości. Dziś w magazynie Cire Cafe energetyka wiatrowa na lądzie. Anna Kosińska z firmy Res Global Investment jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ciekawy moment na naszą rozmowę, bo jesteśmy dosłownie chwilę przed wielką debatą społeczną o nowelizacji ustawy dziesięć H. Ustawy, a może bardziej nowelizacji, z którą cała branża no, ma wielkie nadzieje, jeżeli chodzi o przyspieszenie inwestycji. Czy pani również uważa, że ta nowelizacja może przyspieszyć procesy inwestycyjne w Polsce?
Zdecydowanie tak. Już teraz mamy zielone światło, tak? Powiedzmy sobie szczerze, po tylu latach blokady całej energetyki wiatrowej. Już to siedemset metrów dało przynajmniej nam jako firmie zielone światło na przyspieszenie rozwoju, więc ja widzę, że ta dynamika rozwoju zdecydowanie przyspieszyła. Natomiast no, obiecane pięćset metrów, myślę, że to będzie ogromny, ogromny krok dla całej energetyki wiatrowej w kontekście takiego już maksymalnego przyspieszenia rozwoju i takiego pełnego wykorzystania potencjału. No bo my jesteśmy bardzo daleko, jeżeli chodzi o jakikolwiek rozwój wiatraków i no myślę, że bez tego pięćset metrów, no to dojdziemy do pewnego, pewnej granicy i, i niestety dalej będzie, nie będzie to na tyle rozwinięte, na ile powinno, na ile wymagają też od nas partnerzy z Unii Europejskiej.
Inwestycje w wiatraki, bo tak popularnie nazywa się lądową energetykę wiatrową, mają te trzy perspektywy, tą perspektywę technologiczną, perspektywę administracyjną, czyli wszelkiego rodzaju zgody, ale mamy też tę trzecią, bardzo istotną perspektywę tak zwanej zgody społecznej, czyli zrozumienia intencji inwestora. Za chwilę debata społeczna o wiatrakach na lądzie.
Tak.
Jak, jak z pani perspektywy w tej chwili wyglądają te nastroje społeczne, jeżeli chodzi o wiatraki?
To się troszeczkę zmienia, bo mam wrażenie, że ym, troszeczkę jest taki efekt Kargula i Pawlaka. Y, Widzimy już gminy, w których te wiatraki są i na przykład takim świetnym przykładem jest gmina Margonin, y, która te wiatraki ma już od dwa tysiące dziewiątego roku. To jest ciekawe, czyli jeszcze przed tą ustawą dziesięć H. Oni tych wiatraków mają sporo, bo mają ich bodajże sześćdziesiąt, każdy o mocy około dwóch megawatów. I to jest gmina, która niesamowicie jest z nich zadowolona, obala wszelkie mity na temat, na temat wiatraków. Opowiadają o przychodach rzędu około miliona złotych rocznie do budżetu gminy, co jest sporym zastrzykiem gotówki.
Opowiadają o tych wszelkich szansach, inwestycjach, które udało im się zrobić i mam wrażenie, że coraz więcej mieszkańców jednak słucha, czyta, patrzy, że o, u sąsiada wypaliło, to dlaczego u nas ma nie być? Coraz więcej osób jest doedukowanych. Natomiast moim zdaniem największym problemem jest brak edukacji. Ludzie bardzo niewiele na temat wiatraków wiedzą. Narracja polityczna poprzedniego zespołu rządzącego i ta cała blokada wiatraków no, też nie sprzyjała pozytywnym nastrojom. Więc moim zdaniem tutaj bardzo dużo jest niewiedzy, bardzo dużo tego oporu z tej właśnie niewiedzy wynika. Są fake newsy tego, do tego stopnia, że burmistrz Piechocki z Margonina mówił, że ludzie przyjeżdżali do nich i pytali się, czy krowy nadal dają białe mleko. Więc to do takich absurdów dochodzimy, tak? Natomiast coraz więcej ludzi jednak słucha, coraz więcej ludzi jest chętnych i mamy gminy, w których naprawdę są wszyscy bardzo pozytywnie nastawieni, chcą te wiatraki i, i wiele osób też do nas występuje samych z siebie, że chcą nam po prostu grunty dzierżawić. Bo co jest fajnego przy, przy dzierżawie dla nich takich gruntów? Po pierwsze mają bardzo fajny, pasywny przychód, tak? Nic nie muszą robić, wydzierżawiam sobie, nie wiem, zero i pół hektara pod, pod wiatrak z całą tą częścią stałą, plus jakieś tam drogi dojazdowe, a resztę sobie normalnie uprawiam. Czyli nie dość, że sobie uprawiam, to jeszcze mam pasywny, fajny przychód raz w roku. Więc coraz więcej osób widzi te plusy takiego, takiej farmy wiatrowej na własnym gruncie, więc oni się do nas zgłaszają już sami z siebie, tak, że chcieliby sobie, chcieliby ziemię, ziemię wydzierżawić. A same społeczności no coraz częściej są, mówię, przekonane do tego, że jednak idziemy w dobrą stronę, ale nadal jest pewien mur i beton. No i tutaj mówię też edukacja, edukacja, rozmowy, fakty, bo ludzie też lubią fakty, prawda?
Jeżeli chodzi o te fake newsy, o których Pani wspomniała, to kilka obszarów jest, w których wykonaliśmy pewien progres, bo w ogóle już nie rozmawiamy o czymś, co dekady temu zajmowało uwagę lokalnych społeczności, tak zwana dominacja krajobrazowa wiatraków. One po prostu zostały oswojone, nawet momentami nam się bardzo podobają.
Mhm.
Natomiast obszar, wokół którego wydaje się, że jest najwięcej fake newsów, dotyczy zdrowia w bezpośrednim sąsiedztwie wiatraków i tego rezonowania tej technologii na tak zwane ogólne samopoczucie.
Tak.
Widzi Pani tutaj obszar do przepracowania tego tematu?
Tak, coraz więcej jest opracowań, coraz więcej jest badań na ten temat, na którymi możemy się też posługiwać, no bo samo mówienie, nie wiem, panu Kowalskiemu, że, że wiatraki są okej, nic mu się na pewno nie stanie, to, to raczej racji bytu nie ma.
Więc możemy się posiłkować badaniami. Światowa Organizacja Zdrowia wydała formalną opinię, w której powiedziała, że nie ma absolutnie żadnych, że wiatraki w żaden sposób nie szkodzą, nie szkodzą zdrowiu człowieka. Wręcz przeciwnie, jest to technologia bezemisyjna. Nie emitują żadnych pyłów, żadnych szkodliwych gazów i substancji. W przeciwieństwie do naszych tradycyjnych, na przykład paliw kopalnych, które wydzielają toksyny do atmosfery, przez co mamy bardzo często między innymi choroby dróg oddechowych, prawda? Natomiast to, co możemy pokazać, to właśnie takie opinie Światowej Organizacji Zdrowia. Jak do kogoś to nie przemawia, zawsze jest gmina Grajewo, gmina Margonin, gdzie ci ludzie się wypowiadają, żyją, nic im się nie dzieje i, i mają się dobrze, wręcz optują, czy jeszcze tych wiatraków więcej nie możemy zrobić, bo i takie opinie są u nich.
To jak Pani prognozuje w tej debacie wokół nowelizacji ustawy dziesięć H, które wątki będą miały największą ekspozycję po to, żeby wzmocnić te obawy lokalnej społeczności? Albo może inaczej, czego Pani zdaniem ludzie się w tej chwili najbardziej boją, jeżeli chodzi o wiatraki?
Nie tyle się boją, co myślę, że kwestią tutaj jest troszeczkę temat, jak my możemy na tym skorzystać. No bo korzysta kto? Korzysta właściciel ziemi, którą, który wynajmuje, no ale to nie wszystkie gleby wykorzystamy. Mamy podatki, tak? Tak jak mówiliśmy, to jest około sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu tysięcy, może być sto pięćdziesiąt do dwustu od turbiny. No to tak jak w przypadku Margonina mamy milion złotych, dajmy na to dla gminy. No i one idą na, nie wiem, na modernizację dróg, na szkoły, ale to widzimy po części tylko, tak? Jako mieszkańcy. No okej, fajnie, wyremontowali drogę i co dalej? I Lewiatan między innymi podniósł tą kwestię, żeby pojawiły się jakieś takie bardziej rzeczywiste, wymierne korzyści, prawda, dla, dla mieszkańców, którzy znajdują się w okolicy, gdzie, gdzie ta farma faktycznie będzie zainstalowana. Więc myślę, że nad tym będzie się odbywała jakaś debata. Nie wiem, na ile, na ile to na tym etapie już może być gdzieś poruszone, natomiast myślę, że, że takie bardziej wymierne, bardziej jasne i precyzyjne mm, korzyści dla, dla mieszkańców, bo chociażby to dziesięć procent, prawda, ten prosument wirtualny, to też nie jest doprecyzowane. I tutaj cały czas ci ludzie też tego nie rozumieją, my sami nie rozumiemy do końca, jak to dzielić, prawda? Więc myślę, że te korzyści, które mogą być takie bardziej bezpośrednie dla mieszkańców, byłyby takim świetnym, taką świetną kartą przetargową w takich rozmowach, tak? Poza tym, co możemy dla ogółu też jako, prawda, dla, dla planety, dla gminy zrobić, no to pewnie też dla takiego pojedynczego mieszkańca. Myślę, że tutaj też jest duże pole do popisu i rozmowy.
Dobrze rozumiem, że Pani zdaniem te argumenty racjonalne, ekonomiczne i bezpośrednio wpływające na podnoszenie poziomu życia w danej lokalnej społeczności zrównoważą albo nawet zbudują przewagę nad tymi wrażeniami subiektywnymi, które powodują obawy przed wiatrakami?
Myślę, że tak, ponieważ proszę pamiętać, że i dla niektórych osób to będzie bardzo obojętne, tak? Są osoby, które powiedzą, ok, chcecie wiatraki, róbcie sobie wiatraki. Jeżeli one faktycznie nie powodują hałasu, nie robią nic dla zdrowia, mnie jest wszystko jedno. Są też osoby, które zdecydowanie będą jakby racjonalnie też podchodziły do tematu, będą wiedzieć, że tam się nic nie dzieje, no ale jednak jakieś korzyści też, dlaczego, nie wiem, sąsiad, który ma je na swojej działce, może zarabiać, dlaczego inwestor może zarabiać, a dlaczego ja nie mogę z tego skorzystać, skoro już na nie patrzę, prawda? Więc myślę, że, że tutaj takie pole, pole jakieś do, do rozmów, do poszerzenia tych benefitów zawsze jest.
Magazyn opinii Cire Cafe, multimedialna część portalu Cire. Rozmawiamy, proszę Państwa, o zbliżającej się nowelizacji ustawy dziesięć H i rozmawiamy również o nastrojach w lokalnych społecznościach w związku z pojawieniem się wiatraków, ale temat oczywiście możemy również oceniać w nieco szerszej perspektywie i do tego na koniec naszego spotkania chcę Panią bardzo zachęcić, bo wiatraki są częścią wielkiego dyskursu o tak zwanej zielonej transformacji. Z mojej perspektywy wydaje się, że wiatraki rywalizują o rolę bad boya razem z samochodami elektrycznymi i myśli Pani, że to jest proces, przez który my po prostu musimy przejść, to jest taka choroba wieku dziecięcego transformacji i za dekadę, jak się spotkamy, to ten proces będzie już za nami, czy być może to będzie stała zmienna w procesach inwestycyjnych, czyli te niepokoje społeczne, które trzeba będzie jakoś neutralizować?
Wie pan co, wydaje mi się, że kwestią tutaj nadrzędną, taką kluczową jest to, że my się boimy zmian. Ludzie się boją zmian, niewiedzy, nie, nieznanego, tak? Taka transformacja to z jednej strony wszędzie mówimy, że jest to must, tak? Że planeta, widzimy, co się działo w Dubaju ostatnio, że, że nasza planeta zbliża się ku naprawdę niebezpiecznemu momentowi w swojej, w swojej żywotności. Natomiast mm, ludzie się ogromnie boją wszelkich, wszelkich nieznanych zmiennych i y, mamy E S G, prawda? E S G jest jedną z takich narzędzi, elementów, które służy do tej, do przeprowadzenia między innymi tej zielonej transformacji. I teraz duże firmy na przykład mają już narzucone raportowanie, są wymogi raportowania E S G. Mniejsze firmy nie mają tego narzuconego, no ale są w tych, w tym łańcuchu, tak, dostaw, łańcuchu współpracy, no i muszą też się w pewien sposób dostosować. I jak rozmawiamy ze znajomymi, którzy mówią, okej, Ania, fajnie, zielona transformacja, tylko my nadal, tak, po pierwsze brakuje nam zasobów, po drugie brakuje nam wiedzy, informacji, jak my to mamy zrobić. Po trzecie, szczerze, to jak ja mam biznes do poprowadzenia i w tym momencie ja mam myśleć o tym, że ja mam dodatkowo włączyć swoje zasoby, mam włączyć finanse, żeby, nie wiem, przejść na zieloną energię, na przykład przynajmniej częściowo, no to nie jest to mój priorytet w tym momencie. I wydaje mi się, że, że tu chodzi o takie mm, Ludzie muszą sobie zdać sprawę, tak jak jest to za granicą, że to jest tak naprawdę must, że to nie jest opcjonalnie, że pomyślę o tym jutro, że przeznaczę część środków na to jutro, tylko że pomyślę o tym już teraz i zacznę powoli wdrażać y, zmiany w mojej firmie, żeby do tej transformacji się przygotować. I ja myślę, że wygrają ci, którzy już teraz zaczęli stopniowo swoje, swoje przedsiębiorstwa zmieniać. Proszę pamiętać, że E S G mówi jasno, będzie ciężko dostać jakiekolwiek finansowanie. Firmy mogą odmówić współpracy innym firmom w momencie, kiedy tamte nie przestrzegają, e, zasad E S G, tak? Nie mają zielonej energii, nie, nie dbają o to środowisko, nie dbają o pracowników, więc, e, to jest zespół naczyń połączonych. I im szybciej sobie zdamy z tego sprawę, że idziemy w tym kierunku, tym będzie łatwiej i prościej. Ale myślę, że potrzeba jest też wsparcia ekspertów, potrzeba wsparcia państwa. Na przykład mamy taką sytuację teraz, że firmy powinny, są wysokie ceny energii, dobrze by było, jakby większość firm przeszła na O Z E, przeszła częściowo na O Z E. I teraz się okazuje, że na przykład najlepszą formą, najbardziej opłacalną są własne farmy fotowoltaiczne, własne farmy wiatrowe. Bardzo niewielki odsetek prac-, przedsiębiorców wie, jak się w ogóle do tego zabrać. Mamy znajomych, rozmawiamy wśród naszych znajomych biznesmenów i oni bardzo chętnie by na to przeszli, ale zdecydowanie brakuje im w tym momencie wiedzy. Więc myślę, że ta niewiedza, niepewność i brak ustawienia sobie priorytetu na tą zieloną transformację to na razie jest u nas niestety problem w Polsce, ale myślę, że to powoli się będzie zmieniać.
Bardzo dziękuję Pani za komentarz, za to spotkanie w Cire Cafe. Dziękuję bardzo.
Również bardzo dziękuję.